Nigdy nie wyobrażałam sobie, że moje życie zmieni się tak drastycznie w jedną letnią noc. Nazywam się Zofia i przez lata prowadziłam rutynowe i przewidywalne życie na przedmieściach dużego miasta. Od piętnastu lat byłam mężatką z Radosławem, pracoholikiem na stanowisku kierowniczym. Spędzałam dni zajmując się domem i wypełniając czas samotnymi hobby, aby zapełnić pustkę, która rosła w naszym związku. Nasz dom znajdował się w spokojnym osiedlu, otoczony sąsiadami, których ledwo znaliśmy poza grzecznościowymi skinięciami głową. To w tym monotonnym otoczeniu wszystko zaczęło się zmieniać, gdy do domu obok wprowadzili się nowi mieszkańcy. Wyraźnie pamiętam dzień, kiedy zobaczyłam ich po raz pierwszy. Podlewałam rośliny w moim małym ogródku, gdy przed wejściem do sąsiedniego domu zatrzymała się ciężarówka przeprowadzkowa. Z miejsca kierowcy wysiadł mężczyzna około czterdziestki, wysoki i barczysty. Jego siwe skronie nadawały mu dystyngowanego wyglądu, a ciepły uśmiech natychmiast rozjaśnił otoczenie. Dzień dobry. Jestem Grzegorz, pani nowy sąsiad, przedstawił się, podchodząc do płotu oddzielającego nasze posesje. Miło panią poznać. Poczułam lekki rumieniec na policzkach, odpowiadając, witam. Jestem Zofia. Mam nadzieję, że spodoba się państwu okolica. W kolejnych dniach poznawałam stopniowo Grzegorza i jego nastoletnią córkę, Lenę. Był wdowcem, stracił żonę z powodu choroby kilka lat wcześniej. Przeprowadzili się do naszego miasta w poszukiwaniu nowego początku, z dala od bolesnych wspomnień przeszłości. Z upływem tygodni Grzegorz i ja nawiązaliśmy nieoczekiwaną przyjaźń. Zaczęliśmy rozmawiać coraz częściej, wymieniając się historiami z naszego życia podczas pielęgnacji naszych ogrodów. Jego obecność wnosiła światło, którego, jak się okazało, brakowało w moim życiu. Radosław, mój mąż, ledwo zauważył przybycie nowych sąsiadów. Jego długie godziny w biurze i częste podróże służbowe sprawiały, że był odległy nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Nasza komunikacja ograniczyła się do krótkich wiadomości tekstowych i powierzchownych rozmów podczas kolacji, gdy był w domu. To właśnie podczas jednej z tych samotnych nocy Grzegorz zaprosił mnie na kawę na swój taras. Początkowo wahałam się, świadoma, że mogłoby to wyglądać niewłaściwie, ale perspektywa przyjemnego towarzystwa była zbyt kusząca, by odmówić. Ta noc zapoczątkowała we mnie przemianę. Siedząc na jego tarasie pod rozgwieżdżonym niebem, rozmawialiśmy godzinami. Mówiliśmy o naszych marzeniach, lękach i żalach. Po raz pierwszy od lat czułam się naprawdę wysłuchana i zrozumiana. Wiesz, Zofio, powiedział Grzegorz w chwili zamyślonej ciszy, czasami życie daje nam nieoczekiwane szanse na ponowne odkrycie, kim jesteśmy. Jego słowa głęboko we mnie rezonowały, budząc uczucia, które od dawna były uśpione.
Zdałam sobie sprawę, że to nie tylko samotność mi doskwierała, ale poczucie utraty własnej tożsamości na przestrzeni lat. W kolejnych miesiącach Grzegorz i ja zbliżaliśmy się coraz bardziej. Nasze rozmowy na tarasie stały się niemal codziennym rytuałem. Dzieliliśmy się książkami, muzyką i przemyśleniami o życiu. Lena, jego córka, również stała się stałą obecnością w moim życiu, wypełniając pustkę, o której istnieniu nawet nie wiedziałam. Tymczasem moje małżeństwo z Radosławem nadal podupadało. Wielokrotnie próbowałam inicjować rozmowy o naszych problemach, ale on zawsze był zbyt zajęty lub zmęczony, by naprawdę się zaangażować. Dystans między nami rósł z każdym dniem. To pewnego jesiennego popołudnia wszystko się zmieniło. Radosław po raz kolejny odwołał nasze plany kolacji, tłumacząc się nagłym spotkaniem. Sfrustrowana i zraniona, postanowiłam wyjść na spacer, by oczyścić umysł. Nieświadomie moje kroki zaprowadziły mnie pod dom Grzegorza. Był w swoim ogrodzie, przycinając róże. Gdy mnie zobaczył, jego twarz rozjaśniła się uśmiechem, który przyspieszył bicie mojego serca. Zofio, co za miła niespodzianka. Wszystko w porządku. Nie mogłam powstrzymać łez, które zaczęły spływać po moich policzkach. Grzegorz natychmiast odłożył narzędzia i podszedł, delikatnie kładąc dłonie na moich ramionach. Hej, co się stało? Zapytał, jego głos pełen troski. W tym momencie wszystkie tłumione emocje wylały się ze mnie. Opowiedziałam Grzegorzowi o moim rozpadającym się małżeństwie, samotności, porzuconych marzeniach. Słuchał mnie cierpliwie, oferując słowa pocieszenia i zrozumienia. Gdy skończyłam mówić, Grzegorz spojrzał mi w oczy i powiedział łagodnie: Zofio, zasługujesz na szczęście. Zasługujesz na to, by być kochaną i docenianą za to, kim jesteś. To w tej chwili zdałam sobie sprawę, zakochiwałam się w Grzegorzu. Ta myśl jednocześnie mnie przestraszyła i poruszyła. Część mnie chciała się wycofać, trzymać się bezpieczeństwa mojego małżeństwa, nawet jeśli było ono tylko fasadą. Ale inna część, część, która rosła z każdym dniem, pragnęła czegoś więcej. W kolejnych dniach wewnętrznie zmagałam się ze swoimi uczuciami. Poczucie winy i strach walczyły z pragnieniem szczęścia i autentycznej więzi. Grzegorz, dostrzegając mój wewnętrzny konflikt, zachował pełen szacunku dystans, choć mogłam dostrzec w jego oczach, że on również zmaga się z własnymi uczuciami. To Lena, co zaskakujące, pomogła mi zyskać jasność. Pewnego popołudnia, gdy pomagałam jej w odrabianiu lekcji, powiedziała coś, co mnie zaskoczyło. Wiesz, Zofio, odkąd się tu przeprowadziliśmy, to pierwszy raz, kiedy widzę mojego tatę naprawdę szczęśliwego. I myślę, że to dzięki tobie. Kropka. Jej słowa uderzyły mnie jak grom.
Zdałam sobie sprawę, że to nie tylko moje życie było dotknięte tą nieoczekiwaną więzią. Tej nocy podjęłam decyzję. Musiałam być szczera wobec siebie i wobec Radosława. Kiedy wrócił do domu, poprosiłam o rozmowę. Ku mojemu zaskoczeniu zgodził się bez wahania, jakby też zdawał sobie sprawę, że ten moment był nieunikniony. Radosław, zaczęłam, mój głos lekko drżał, myślę, że musimy porozmawiać o naszym małżeństwie. Skinął głową w milczeniu, jego oczy wyrażały mieszaninę rezygnacji i smutku. Od jak dawna nie czujemy się naprawdę połączeni, zapytałam. Kiedy ostatni raz dzieliliśmy się naszymi marzeniami, lękami? Radosław westchnął głęboko, zanim odpowiedział, szczerze mówiąc, Zofio. Nie pamiętam. I myślę, że to najsmutniejsza odpowiedź, jaką mógłbym dać. Nasza rozmowa trwała godzinami. Płakaliśmy, śmialiśmy się i po raz pierwszy od lat naprawdę się słuchaliśmy. Zdaliśmy sobie sprawę, że choć nadal darzyliśmy się uczuciem, miłość, która kiedyś nas łączyła, przekształciła się w coś innego. Nie byliśmy już tymi samymi ludźmi, którzy pobrali się piętnaście lat temu. Myślę, że oboje zasługujemy na szansę bycia szczęśliwymi, nawet jeśli oznacza to podążanie osobnymi ścieżkami, powiedział Radosław, zaskakując mnie swoim zrozumieniem. W kolejnych miesiącach Radosław i ja pracowaliśmy nad naszym rozstaniem. Był to bolesny, ale konieczny proces. Odkryliśmy na nowo wzajemny szacunek, który zatracił się przez lata, co nieco ułatwiło tę przemianę. W tym czasie zachowałam pełen szacunku dystans wobec Grzegorza. Musiałam rozwiązać swoją sytuację i zrozumieć własne uczucia, zanim rozważę nowy związek. Grzegorz, zawsze wyrozumiały, uszanował moją przestrzeń, choć mogłam wyczuć jego ciche wsparcie. Dopiero kilka miesięcy po sfinalizowaniu mojego rozwodu Grzegorz i ja w końcu porozmawialiśmy o naszych uczuciach. Byliśmy znowu na jego tarasie, miejscu, gdzie rozkwitła nasza wieś. Zofio, zaczął, jego głos przepełniony emocjami, te ostatnie miesiące były niezwykłą podróżą, prawda? Skinęłam głową, czując, jak moje serce przyspiesza. Od czasu, gdy straciłem żonę, myślałem, że nigdy więcej czegoś takiego nie poczuję. Ale ty, ty przywróciłaś światło do mojego życia. I do życia Leni również. Łzy zaczęły formować się w moich oczach, gdy kontynuował. Nie chcę na ciebie naciskać, zwłaszcza po tym wszystkim, przez co przeszłaś. Ale chcę, żebyś wiedziała, że tu jestem. I jeśli jesteś gotowa, chciałbym wspólnie odkrywać to, co między nami jest. W tym momencie wszystkie wątpliwości i obawy, które miałam, rozpłynęły się. Spojrzałam w oczy Grzegorza i zobaczyłam nie tylko teraźniejszość, ale przyszłość pełną możliwości. Grzegorzu, odpowiedziałam, mój głos drżał od emocji, ty i Lena przywróciliście kolor do mojego świata, gdy wszystko wydawało się szare. Nie wiem dokładnie, co przyniesie przyszłość, ale wiem, że chcę to odkryć u twojego boku.
Nasz pierwszy pocałunek był delikatny, pełen obietnicy i nadziei. To był nowy początek, nie tylko dla nas dwojga, ale i dla Leni. Kolejne miesiące były czasem odkryć i dostosowań. Grzegorz, Lena i ja uczyliśmy się nawigować w naszej nowej dynamice. Oczywiście były momenty niepewności i wyzwań. Integracja dwóch żyć, szczególnie z nastolatką, nie jest łatwym zadaniem. Ale każda pokonana przeszkoda tylko wzmacniała naszą więź. Lena, która początkowo była nieco sceptyczna wobec idei nowego związku swojego ojca, stopniowo zaczęła się otwierać. Nasze wspólne wieczory filmowe, sesje nauki, gdzie pomagałam jej z literaturą, podczas gdy Grzegorz zajmował się matematyką, i weekendowe spacery w parku stały się cennymi momentami budowania więzi. Radosław, co zaskakujące, stał się nieoczekiwanym sprzymierzeńcem. Choć nasze rozstanie było bolesne, wykazał się dojrzałością, która mnie zaskoczyła. Chcę, żebyś była szczęśliwa, Zofio, powiedział mi kiedyś, gdy spotkaliśmy się, by sfinalizować niektóre szczegóły rozwodu. I jeśli to szczęście jest z Grzegorzem, cieszę się twoim szczęściem. Z biegiem czasu Grzegorz i ja zaczęliśmy planować naszą wspólną przyszłość. Zdecydowaliśmy, że nadszedł czas na kolejny krok, zamieszkanie razem. Decyzja nie została podjęta lekkomyślnie. Spędziliśmy wiele nocy rozmawiając o tym, jak wpłynie to na Lenę, o naszych oczekiwaniach i obawach. Nadszedł dzień przeprowadzki, a wraz z nim mieszanka emocji. Gdy przenosiliśmy pudła i organizowaliśmy nasze połączone rzeczy, poczułam falę wdzięczności. Spojrzałam na Grzegorza, który pomagał Lenie układać jej książki na półce i zdałam sobie sprawę, jak daleko zaszliśmy. Tego wieczoru, po tym jak Lena poszła spać, Grzegorz i ja usiedliśmy na tarasie, teraz naszym tarasie. Gwiazdy jasno świeciły na niebie, jakby były cichymi świadkami naszej podróży. Wiesz, powiedział Grzegorz, splatając swoje palce z moimi, kiedy się tu przeprowadziłem, nigdy nie wyobrażałem sobie, że znajdę nowy dom, nie tylko miejsce do mieszkania, ale prawdziwy dom. Oparłam głowę na jego ramieniu, czując kojące ciepło jego ciała. To zabawne, jak działa życie, prawda? Czasami szczęście jest dosłownie tuż obok, czekając na odkrycie. Grzegorz zaśmiał się cicho, składając pocałunek na moim czole. Myślę, że powinniśmy podziękować tym roślinom, które podlewałaś w dniu, gdy się poznaliśmy. To one były naszymi swatkami. Zaśmialiśmy się razem, dźwięk naszej radości rozchodził się w spokojnej nocy. W tym momencie poczułam spokój, jakiego nie doświadczyłam od lat. To nie była euforyczna i ulotna szczęśliwość, ale coś głębszego i trwalszego. To było uczucie bycia dokładnie tam, gdzie powinnam być, z ludźmi, z którymi powinnam być. Wyzwania oczywiście się nie skończyły.
Życie nadal stawiało przed nami przeszkody. Były dyskusje o finansach, o edukacji Leni, o tym, jak zrównoważyć nasz wspólny czas z naszymi indywidualnymi karierami. Ale każde wyzwanie, któremu stawiliśmy czoła razem, tylko umacniało nasz związek. Rok po naszej przeprowadzce Grzegorz zaskoczył mnie oświadczynami. Nie było to nic wielkiego ani ekstrawaganckie, wiedział, że nie lubię wielkich publicznych gestów. Zamiast tego było to intymne i znaczące. Podczas jednego z naszych nocnych spacerów po okolicy, nagle się zatrzymał, wziął moje dłonie w swoje i ze łzami w oczach zapytał, czy chciałabym spędzić resztę życia u jego boku. Moja odpowiedź była natychmiastowa i płynąca prosto z serca. Tak. Nasz ślub był prostą, ale pełną miłości uroczystością. Lena była moją druhną, jej promienny uśmiech rozświetlał całe miejsce. Radosław też przyszedł, przyprowadzając swoją nową dziewczynę, w geście symbolizującym zamknięcie jednego rozdziału i rozpoczęcie kolejnego. Kiedy wymienialiśmy przysięgi, spojrzałam w oczy Grzegorza i zobaczyłam w nich odzwierciedlenie całej drogi, którą przebyliśmy. Zobaczyłam uprzejmego sąsiada, który stał się przyjacielem, przyjaciela, który stał się powiernikiem i powiernika, który stał się miłością mojego życia. Zofio, powiedział Grzegorz, jego głos przepełniony emocjami, nie tylko weszłaś do mojego życia, ty je całkowicie odmieniłaś. Dzięki tobie nauczyłem się, że można zacząć od nowa, że miłość może rozkwitnąć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Obiecuję być przy tobie w każdej chwili, świętować nasze radości i stawiać czoła wyzwaniom razem. Moje własne słowa były pełne emocji. Grzegorzu, nauczyłeś mnie, że życie jest pełne drugich szans. Że szczęście może być tuż obok, czekając na odkrycie. Obiecuję kochać nie tylko ciebie, ale rodzinę, którą stworzyliśmy razem. Obiecuję być twoją partnerką, przyjaciółką, powierniczką każdego dnia naszego życia. Dziś, lata po tej pierwszej rozmowie na tarasie, patrzę wstecz i ledwo mogę uwierzyć w podróż, którą przebyliśmy. Nasze wspólne życie nie jest idealne, żadne życie nie jest, ale jest bogate, pełne i satysfakcjonujące w sposób, jakiego nigdy nie wyobrażałam sobie za możliwy. Lena, teraz młoda dorosła, jest na studiach. Widok jej relacji z Grzegorzem i więzi, którą rozwinęłyśmy przez lata, napełnia moje serce radością. Niedawno powiedziała mi, że widzi mnie jako drugą matkę, słowa, które głęboko mnie wzruszyły. Grzegorz i ja starzejemy się razem, nasze zmarszczki opowiadają historię wspólnego śmiechu i pokonanych wyzwań. Nasz ogród, gdzie wszystko się zaczęło, nadal jest naszym schronieniem. Spędzamy w nim godziny, pielęgnując nie tylko kwiaty, ale także naszą wieś. Czasami, gdy siedzimy na naszym tarasie, obserwując zachód słońca, myślę o tym, jak życie potrafi nas zaskoczyć. Jak proste dzień dobry do nowego sąsiada może wywołać serię wydarzeń, które całkowicie zmieniają nasz los. Nauczyłam się, że miłość może rozkwitnąć w każdym wieku, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa i że czasami szczęście jest dosłownie tuż obok, czekając na odkrycie.
Moja historia z Grzegorzem nauczyła mnie doceniać małe rzeczy. Wspólnie wypitą filiżankę kawy rano, spacer z trzymaniem się za ręce o zmierzchu, głęboką rozmowę pod gwiazdami. Nauczyłam się też o wybaczeniu i rozwoju. Radosław i ja z czasem rozwinęliśmy pełen szacunku przyjaźni. Widząc go szczęśliwego w jego nowym związku, uświadamiam sobie, że czasami pozwolenie komuś odejść jest największym aktem miłości, jaki możemy ofiarować. Nasza społeczność w okolicy rozrosła się wokół nas. Staliśmy się znani jako para, która zawsze jest gotowa pomóc, czy to organizując sąsiedzkie grill, czy oferując wsparcie sąsiadom w trudnych chwilach. To satysfakcjonujące widzieć, jak nasza historia zainspirowała innych do otwarcia się na nowe możliwości i więzi. Oczywiście nie wszystko jest usłane różami. Mieliśmy nasze momenty nieporozumień, nasze noce napiętej ciszy, nasze dni zwątpienia. Ale nauczyliśmy się nawigować przez te burzliwe wody razem, zawsze pamiętając o tym, co nas połączyło w pierwszej kolejności: autentyczna więź i wzajemne pragnienie zbudowania czegoś znaczącego. Jedną z najcenniejszych lekcji, jakie wyniosłam, jest znaczenie otwartej i szczerej komunikacji. Grzegorz i ja zawarliśmy pakt, by zawsze dzielić się naszymi uczuciami, obawami i nadziejami, bez względu na to, jak trudne może się to wydawać. Ta praktyka utrzymała nas blisko siebie, nawet w najbardziej wymagających momentach. Niedawno zdecydowaliśmy się rozpocząć nowy rozdział w naszym życiu. Po przejściu na emeryturę z naszych karier, planujemy podróżować po świecie, coś, o czym oboje zawsze marzyliśmy. Pomysł odkrywania nowych miejsc, doświadczania różnych kultur i tworzenia kolejnych wspomnień razem napełnia nas entuzjazmem. Lena, choć szczęśliwa z naszego powodu, wyraziła odrobinę troski o to, że będziemy daleko. Ale jak mądrze powiedział jej Grzegorz, kochanie, dom to nie miejsce, to tam, gdzie jest serce. A nasze serca zawsze będą z tobą, bez względu na to, gdzie będziemy na mapie. Przygotowując się do tej nowej przygody, nie mogę przestać zastanawiać się nad tym, jak bardzo moje życie zmieniło się od tamtej letniej nocy sprzed tylu lat. Gdyby ktoś mi wtedy powiedział, że znajdę prawdziwą miłość, nową rodzinę i życie pełne radości po prostu rozmawiając z moim sąsiadem, roześmiałabym się z niedowierzaniem. Ale oto jestem, gotowa wyruszyć w podróż dookoła świata z mężczyzną, który wszedł w moje życie w najbardziej nieoczekiwany sposób. Nasza historia nauczyła mnie, że miłość może pojawić się w najbardziej zaskakujących momentach i miejscach. Że nigdy nie jest za późno, by otworzyć swoje serce na nowe możliwości. I że czasami największa przygoda twojego życia może zacząć się od prostego dzień dobry z zapłotu ogrodowego. Patrzę na Grzegorza, który pakuje nasze walizki na naszą pierwszą dużą podróż i czuję, jak moje serce przepełnia się miłością i wdzięcznością. Nasza historia nie jest idealna, ale jest nasza. I nie zmieniłabym w niej nic. Gdy słońce zachodzi nad naszym podwórkiem po raz ostatni przed wyruszeniem w naszą nową przygodę, czuję głęboki spokój.
Nie wiem, co przyniesie nam przyszłość, ale wiem, że dopóki mamy siebie nawzajem, możemy stawić czoła wszystkiemu. I tak, z sercem pełnym miłości i oczami skierowanymi na horyzont, jestem gotowa na następny rozdział naszej historii. Historii, która zaczęła się od przypadkowego spojrzenia zza płotu ogrodowego i która nadal rozwija się w sposób, jakiego nigdy nie moglibyśmy sobie wyobrazić. Bo w końcu zdałam sobie sprawę, że prawdziwa miłość nie polega tylko na znalezieniu właściwej osoby, ale na wyborze bycia z tą osobą każdego dnia, przez wzloty i upadki życia. Chodzi o wspólny rozwój, wspieranie się nawzajem i budowanie życia pełnego znaczenia i radości. I z Grzegorzem u mojego boku wiem, że każdy dzień będzie nową okazją do kochania, uczenia się i pełnego życia. Nasza podróż jest daleka od zakończenia. W rzeczywistości czuję, że dopiero zaczynamy.